Budowa drogi ekspresowej S pięć na odcinku Kaczkowo-Korzeńsko jest współfinansowana przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Zgodnie z ostatnią aktualizacją umowy wartość projektu wynosi miliard dwieście cztery miliony trzysta osiemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt osiem groszy. W opisywanym tygodniu na kontrakcie wykonywano w zakresie robót przygotowawczych usuwanie warstwy humusu, rozbiórkę istniejącej nawierzchni drogi, w zakresie robót ziemnych wykopy pod rów, nasypy, ulepszone podłoże z gruntu stabilizowanego cementem na miejscu, profilowanie skarp, w zakresie podbudów, warstwę odsączającą, podbudowę z kruszywa łamanego stabilizowanego mechanicznie, podbudowę z betonu asfaltowego, ulepszone podłoże z gruntu stabilizowanego cementem z dowozu, profilowanie i zagęszczanie warstwy mrozoochronnej. W zakresie nawierzchni drogowych, nawierzchnię z kostki kamiennej, warstwę wiążącą z betonu asfaltowego, warstwę ścieralną z betonu asfaltowego oraz mieszanki S M A. W zakresie robót wykończeniowych, humusowanie rowów oraz skarp, umacnianie poboczy, profilowanie warstwy humusu, wykonywanie hydroobsiewu. W zakresie urządzeń bezpieczeństwa ruchu, montaż barier energochłonnych, montaż oznakowania pionowego, montaż siatki dogęszczającej dla płazów, montaż ogrodzeń. W zakresie elementów ulic, ustawianie krawężników oraz obrzeży betonowych, układanie ścieków trójkątnych oraz skarpowych, układanie chodnika z kostki betonowej. W zakresie zieleni drogowej, rekultywacja terenów płaskich, humusowanie rowów oraz terenów płaskich. Z innych robót drogowych wykonywano odmulanie dna rowów. W zakresie robót mostowych, montaż ekranów akustycznych na przejściach dla zwierząt, zbrojenie ścianki zaplecznej, montaż materacy gabionowych, montaż barier energochłonnych, zasypka konstrukcji wielopłaszczowych, zbrojenie oraz betonowanie kap chodnikowych, humusowanie skarp nasypów, betonowanie płyt przejściowych oraz nadbetonu przepustu ramowego, układanie asfaltu lanego, betonowanie ławy krawędziowej pod balustradę, montaż dylatacji, betonowanie opaski żelbetowej konstrukcji wielopłaszczowej, układanie żywic na płycie pomostu, układanie izolacji z papy termozgrzewalnej, wykonywanie zabezpieczenia antykorozyjnego powierzchni betonowych, umacnianie stożka nasypu kostką betonową. W zakresie robót kubaturowych na mopach, montaż elewacji, montaż instalacji elektrycznej, montaż elementów wyposażenia.
Montaż stolarki drzwiowej i okiennej. Układanie płytek ceramicznych. Tynkowanie i malowanie ścian. W zakresie kanalizacji deszczowej. Montaż rur kanalizacyjnych o średnicach sto sześćdziesiąt, dwieście, trzysta, pięćset oraz sześćset milimetrów. Montaż studni oraz włazów. Montaż wpustów oraz kratek żeliwnych. Montaż wylotów prefabrykowanych. W zakresie zbiorników. Układanie płyt betonowych ażurowych. Wykaszanie traw. W zakresie melioracji. Humusowanie rowów. Montaż kiszki faszynowej oraz gabionów na rowach. W zakresie przepustów. Montaż przepustów rurowych. W zakresie teletechniki przy kolizji T dziewięć. Montaż studni teletechnicznych. W zakresie energetyki. Montaż szafek oświetleniowych. Układanie kabli zasilających pompownię. Stawianie słupów oświetleniowych o wysokości dziesięć, dwanaście i czternaście metrów wraz z oprawami i doprowadzeniem zasilania.